Szanowni Państwo, witamy na tym szczególnym spotkaniu z Buzzem. A oto człowiek, na którego czekamy. Buzz!
Witam wszystkich przed odbiornikami i zapraszam do wspólnej zabawy. Zapomnijcie o innych programach. Oto Buzz! Najlepszy program na świecie. Czas rozpocząć quizy.
Wciśnij przycisk Buzz. Czas na wybór postaci. Przewijaj kolorowymi przyciskami, wybierz przyciskiem Buzz. Jakie ubranie ci się podoba?
Watch me. <laughs> Yeah.
Tak jak przedtem kolorowe przyciski przewijają, przycisk Buzz wybiera. Następnie wybierz któryś z rewelacyjnych dźwięków dla twojego buzzera. Jak zwykle przewijaj kolorowymi przyciskami, wybierz. A teraz podaj nam swoje imię. Jak zawsze przewijaj litery kolorowymi przyciskami i wybieraj przyciskiem Buzz.
Zanim zaczniemy, potrzebuję ochotnika do wyboru kategorii. Albo lepiej, ty jednak wybierz. Jedzenie i napoje, proszę bardzo. Pytania gotowe. Szare komórki gotowe. Czas, byście kolorowymi przyciskami rozstrzygnęli losy gry na punkty. Jeśli znasz poprawną odpowiedź, wybierz ją za pomocą kolorowych przycisków, kiedy tylko chcesz.
Które państwo dało światu wołowinę Kobe?
Ty do kąta, głąbie.
Które z tych dań robi się z tego?
No, tak się bazuje.
W której dekadzie wynaleziono hamburgery?
Pięknie. Ktoś zgarnia pulę? Kto chciałby prowadzić? Może ty?
Którą substancję zazwyczaj zawiera ten napój?
Jest szybko, szybciej i strzelam, zrozumiano?
Mleko którego zwierzęcia jest najczęściej spożywane przez ludzi?
No dobra, droga ekipo. Dwa pytania bez błędu. Świetna forma.
Gałązką której rośliny dekoruje się ten deser przed podaniem?
Wszyscy źle! Daliście wpysk zasadom, w które wierzę. Runda skończona i... Ilunia, czy ty przypadkiem nie powinnaś być w szkole? W tej grze przegrany wybiera kategorię na następną rundę, jednak ponieważ na ostatnim miejscu jest was sporo, ja wyznaczę osobę, która będzie miała ten zaszczyt. I wyznaczam ciebie.
Niech będzie dookoła świata!
Znów przed nami ten miły czas, gdy przetestuję waszą wiedzę przy pomocy nieprzewidywalnego ładunku wybuchowego. Czas na podaj bombę! Odpowiedz poprawnie, by pozbyć się bomby. Nadchodzi.
Jak brzmi żeglarski termin na...
Bardzo źle w istocie.
Które z tych słów jest nazwą miasta w Chorwacji?
Nigdy.
Przez który kraj przepływa cała rzeka Wołga?
Podaj dalej, ale już.
W którym z tych państw częściowo leżą Himalaje?
Gorący ziemniak, parzy!
Które z tych miast znajduje się w Stanach Zjednoczonych?
Bum! Zabawne, że przez te wybuchy zawsze komuś wymyka się z rąk sporo punktów. Zapalmy ląd, niech pójdzie stąd.
Które z meksykańskich miast ma największą liczbę mieszkańców?
Nie.
W którym mieście znajdują się takie obiekty jak Plac Czerwony i Mauzoleum Lenina?
Pozbądź się bomby!
Jak nazywa się budowla, którą Shah Jahan zbudował jako grobowiec dla ukochanej żony?
Nie.
Które miasto znane jest jako The Big Easy?
Nie, nie, nie.
Do której grupy wśród...
Bum! Mam nadzieję, że nigdy nie przestanie mnie to bawić. Ląd odpalony.
Z którego języka wywodzi się słowo
Podaj bombę!
Pustynia to miejsce, gdzie nie występują deszcze i inne opady atmosfery.
Nie!
W którym amerykańskim mieście wybuchł duży pożar po tym, jak krowa przewróciła latarnię?
Uff.
Miasto, w którym znajdują się Panteon,
O tak!
które państwo ustanowiło Rzym swoją stolicą?
Zła odpowiedź.
Pociąg Orient Express kursował niegdyś między Paryżem a...
Bang! I punkty znikły. Nie chcę być posądzony o seksizm, ale gdy jesteś na górze, wyglądasz jeszcze ładniej. Dobra, zanim wszyscy rozejdziecie się, by lizać rany, muszę poprosić osobę z ostatniego miejsca, by wybrała kategorię na następną rundę. Gdy tylko będzie gotowa.
Czas na gry i zabawki.
Najszybszy palec! Proste! Kto najszybciej odpowiada, dostaje najwięcej punktów. Zasady jasne jak słońce. Pamiętaj, szybkie odpowiedzi to więcej punktów.
Kołyska Newtona, zabawka uwielbiana przez biznesmenów, zawdzięcza nazwę sławnemu...
Możesz czuć się lepszy. Dobrze zagrane.
Gdzie powstała firma produkująca zabawki Brio?
Rozejrzyj się. Ty masz olej w głowie, oni nie.
Yes! Yeah!
Jak się nazywa wariacja gry, w którą gra się przy użyciu tego?
Przypominajka, teraz gramy w najszybszy palec, a nie w modę na sukces.
Dodatki do której gry komputerowej nazywają się balanga, randka i wakacje.
A z innych wieści największa sierota tej rundy wreszcie coś skumała.
Co to za łamigłówka?
Całkiem nieźle.
Co to za przedmiot?
Wow, to dopiero szybki strzał. Super!
Szybkie palce, szybka maczuga i wychodzisz na prowadzenie. Zatańcz dla nas.
Cóż, jesteś na ostatnim miejscu, więc wątpliwe honory wybierania kategorii należą do ciebie.
Kultura masowa? Wspaniale!
Pora unurzać się w torcie. Jeśli najszybciej udzielisz poprawnej odpowiedzi, rzucasz deserem w rywala. Rozpocznijmy bitwę na torty! Udziel najszybszej odpowiedzi, a zyskasz kontrolę nad tortem. Dobra, ubróćmy się trochę.
Jak nazywała się postać stworzona przez mima Marcela Marceau?
Gdy masz ofiarę na muszce, wciśnij przycisk Buzz. Uwaga! Oberwanie kremikiem kosztuje życie. A macie tylko po dwa na twarz, więc nie przyzwyczajajcie się do tego smaku.
W jakiej sztuce wystąpił w 2007 roku Daniel Radcliffe, znany z roli Harry'ego Pottera?
Dawaj ich tutaj! Kogo mam ustrzelić? Trafiony!
Kim za życia był Yorick z Hamleta Szekspira?
Oto właściwa odpowiedź.
Jakiego koloru jest sławny chłopiec namalowany przez Thomasa Gainsborough?
Czas na tort. Ale dla kogo? Ty wybierasz? Udław się!
Kto namalował Straż Nocną?
Dobra, wybieraj ofiarę. Głodny? Trumnę w kształcie tortu, proszę. Rachunek dla pozostałej trójki.
W której europejskiej stolicy mieści się Muzeum Anny Frank?
Dobra, kto zarobi tortem? I wiedź... A masz! Tu wcale nie chodzi o zwycięstwo. Chociaż nie, chwila. Chodzi tylko i wyłącznie o wygraną. Dwójka rywali wciąż w grze.
Z myślą o jakich zwierzętach napisano cyrkową polkę?
Racja. A to odpowiedź, na którą czekałem.
Jak nazywa się obraz Edwarda Muncha z 1893 roku, zwany czasem Wrzaskiem?
Kto chce torcik? I pamiętajcie, nigdy nie chybiam. Tortem plask w swoją facjatę. Wchodzę w to. Niechaj zakończy się kąpiel kremowa. 1000 punktów dla mistrza, 500 za drugie miejsce, 250 za trzecie i słówko ostrzeżenia dla osoby, która odpadła jako pierwsza. Oni cię chyba nie lubią.
Kiedy kurz bitewny opadł, prowadzi transylwańska kusicielka.
Jako czerwona latarnia masz prawo wybrać temat następnej rundy. Do dzieła.
O, chybił trafił, mój ulubiony! Spodziewajmy się wszystkiego!
Odkryjcie w sobie pierwiastek złodziejski. Jak najszybciej udzielajcie poprawnych odpowiedzi i łapcie na wędkę punkty należące do rywali. Czas na łowcę punktów! Użyjcie przycisku Buzz, gdy na ekranie pojawi się obrazek stanowiący dobrą odpowiedź na pytanie.
Co łączy się z konkretnym dniem w roku?
Kradniesz biednym, dajesz bogatym? Grubo.
Co może mieć koci wąs?
No już. Nie bierzesz jeńców, jestem całym sercem z tobą.
Co kojarzy się z Arabią Saudyjską?
Przestań się użalać nad sobą. I tak nie były twoje.
Co wymaga konkretnych warunków pogodowych?
Punkty są twoje. Tak zaczynają się wojny.
Ukradła punkty, a może jeszcze wykraść ci krew. Więc okaż jej szacunek.
Jestem filantropem, więc lubię pomagać osobom w ciężkim położeniu. Jesteś na szarym końcu, więc pozwalam ci wybrać kategorię.
Chybił trafił! Dobry wybór!
Teraz pójdziemy na bogato. Obstawiajcie grubo, jeśli jesteście pewni siebie, a nie dużo, jeśli macie wahania. Albo ryzykujcie. Gramy! Zaczynamy rundę. O czym będzie pierwsze pytanie? Obstawiamy kolorowymi przyciskami.
Do którego kraju należą wyspy, na których występują te zwierzęta?
Widziałem już słabe wyniki, ale nie sądziłem, że taki dzień kiedyś nadejdzie. Lecimy! Poproszę o następne pytanie. Wysokie stawki. Obstawiamy.
W którym roku w XIX wieku nastąpił gwałtowny wybuch tego wulkanu?
Maksymalna stawka, prawidłowa odpowiedź, wielka wygrana. Nasze następne pytanie dotyczyć będzie... Uczciwy Buzz rzecze. Obstawiajcie.
Co wymieniają te zwierzęta, kiedy dorastają?
O nie, no to nie mogła być dobra odpowiedź, chyba o tym wiesz. Do domu możecie wrócić limuzyną albo PKS-em przez Grójec. Już pora odsłonić ostatnią kategorię na bogato. Ostrzeżenie dla ofiar. Obstawia się kolorowymi przyciskami.
Na cześć którego świętego obchodzi się to święto?
Spójrzmy, czy ktoś przytuli punkty. Ty masz rację, a ty nie. Ulżyj sobie.
Na bogato. Ryzyko ma we krwi.
Przyszła pora, aby zapiąć pasy. Za chwilę dowiemy się, kto utrzyma się na placu boju po zakończeniu końcowego odliczania. Punkty, szmunkty. Tak naprawdę to potrzebujecie czasu. Im więcej mieliście punktów, tym więcej sekund dostaniecie. Odpowiadajcie szybko, czas ucieka nieubłaganie.
Które miasto gościło zimową olimpiadę więcej niż raz?
Najlepszy sposób, żeby zabić entuzjazm Buzza, to udzielić samych złych odpowiedzi. Idioci!
Swój hit Layla Eric Clapton nagrał jako członek pewnej supergrupy. Której?
Mówię to, bo nawet cię lubię. Ostrożność nie zawadzi.
Do którego angielskiego klubu Premier League przeszedł z Hiszpanii Fernando Torres?
What? No. No.
Koniec żartów, przyspieszam czas. Ruchy, kochani.
W projekt którego pojazdu zaangażowana była zarówno Francja, jak i Stany Zjednoczone?
Uważajcie, ktoś ma poważniejsze kłopoty niż homar w garnku z wrzątkiem.
Z którego kraju pochodzi kapelusz sombrero?
Yes.
Chwała albo śmierć. W twoim przypadku to wiszenie nad przepaścią.
Kto wcielił się w rolę kapitana Jacka Sparrowa w serii filmów Piraci z Karaibów?
Nie mów. Pierwsze miejsce chyba niedawno było twoje, nie?
W którym filmie z 1932 roku Greta Garbo wypowiedziała swoją słynną kwestię? Chcę zostać sama.
O, dwaj gracze wyeliminowani w tym samym momencie. Strzałeczka. Dobra, ludziska. Przyspieszamy.
Akcja którego klasycznego serialu komediowego rozgrywa się na Florydzie? Kto stworzył postacie panny Marple i Herkulesa Poirot?
Dobra robota, towarzysze.
Jakiej narodowości był nagrodzony Noblem fizyk Gustaw Dahlen, który zasłynął również projektem kuchenki?
Jeszcze jedna wtopa i mogę przestać być grzeczny.
Jak brzmi imię siostry Gianniego Versace, która objęła po nim stanowisko głównego projektanta?
Okej, skoro myśleliście, że to był trudny etap, to teraz trzymajcie się ramy.
W którym mieście znajduje się pierwszy na świecie zadaszony, klimatyzowany stadion sportowy?
I grasz ze śmiercią. Jeszcze jedna zła odpowiedź i giniesz.
Który zespół rockowy nazywa się jak austriacki arcyksiążę, zamordowany w 1914 roku?
Jeśli odpowiesz nieprawidłowo 3 razy, to zobaczysz, jak bardzo potrafię być niemiły, jasne?
Jaki tytuł nosi pierwszy sequel filmowy, który zdobył Oscara za najlepszy film?
Szanowna widownio, zróbmy meksykańską falę dla mistrza naszej gry, mózgu świata!
Tak, a oto nasz zwycięzca! Ciesz się tą chwilą, nie ulega wątpliwości, że jesteś naprawdę mózgiem świata! A oto dzisiejsza nagroda? Nieco mamony. Może pieniądze szczęścia nie dają, ale na pewno są przydatne. To już wszystko. Do zobaczenia niebawem!